Dobra, dobra, weszliśmy tu tylko po to, żeby schować się przed deszczem. O, fajny samochód, trzymaj. Ej. O, ile miejsca!
I fryzura mi się mieści.
March, dajemy czadu.
Uwaga! Uwaga! Ta stacja włączyła swój system nadawania specjalnego dla następujących dystryktów Polski: Opole, województwo opolskie, Częstochowa, województwo śląskie, Katowice, województwo śląskie, Kraków, województwo małopolskie. Jeżeli jesteś z tych miast lub okolic, uważnie słuchaj tej wiadomości. Jeśli natomiast nie pochodzisz z tych miast, skontaktuj się z lokalnym nadawcą w sprawie odbierania sygnałów z tych województw. Powtarzam, ta stacja włączyła swój system nadawania specjalnego dla następujących dystryktów Polski: Opole, województwo opolskie, Częstochowa, województwo śląskie, Katowice, województwo śląskie, Kraków, województwo małopolskie. Jeżeli jesteś z tych miast lub okolic, uważnie słuchaj tej wiadomości. Jeśli natomiast nie pochodzisz z tych miast, skontaktuj się z lokalnym nadawcą w sprawie odbierania sygnałów z tych województw. S N S został włączony przez lokalne samorządy. Wszystkie stacje nadające w tych okolicach są wzywane do nadania tej wiadomości. Niespodziewany huragan o poziomie pięć nadchodzi od strony Republiki Czech. Z informacji, jakie posiadamy, około sześćdziesiąt cztery procent Republiki Czeskiej zostało zniszczone przez huragan. Osoby znajdujące się w wyżej wymienionych miejscach powinny natychmiastowo znaleźć bezpieczną kryjówkę, jeśli to możliwe, podziemną. Należy zapakować ze sobą zapasy jedzenia i wody na czternaście dni. Dostęp do serwisów takich jak woda czy internet mogą być ograniczone, dlatego prosimy o zabranie ze sobą radia na baterię oraz nastawić je na dziewięćdziesiąt siedem i trzy dziesiąte F M. Prosimy nie korzystać z telefonów komórkowych, te powinny zostać zwolnione dla wojska. Prosimy też o zachowanie spokoju, panika w niczym nie